Są takie rzeczy, które nic nie kosztują, a sprawią, że nasze ubrania będą żyły dłużej. Po pierwsze, nie pierzmy nałogowo. Jeśli na bluzce nie ma plam z czekolady czy jagód, nie ma sensu pakować jej do pralki na 3-godzinne okrutne spa ze szklanką proszku i płynem do płukania. Jeśli nasze ubrania wymagają lekkiego odświeżenia, wybierzmy krótszy cykl z dodatkowym płukaniem, łagodny detergent, zapominamy o istnieniu płynu do płukania i ustawiamy mniejsze wirowanie. Po drugie, to, na czym wieszamy nasze ubrania, ma ogromne znaczenie. Na tego typu wieszakach ubrania zostają nam wydane w pralni i one właściwie tam powinny zostać, ze względu na to, że marynarki przechowywane na takich wieszakach mogą nam się stale odkształcić. Po trzecie, oddech w szafie. Tak jak my ludzie potrzebujemy powietrza, nasze ubrania również. Jeśli będą w ścisku, jak sardynki w puszce, będą się wzajemnie od siebie odkształcać, zaciągać. Tym sposobem skróci się ich żywotność. Jeśli masz bardzo dużo ubrań w dużym ścisku, to może czas na przegląd szafy. A skoro mowa o oddechu, to pamiętajmy o tym, że zamiast do pralni nasze wełniane rzeczy możemy wywiesić na balkon i to zdecydowanie wystarczy. Wełna jest bakteriostatyczna i uwielbia być przewietrzona, a niekoniecznie za każdym razem prana chemicznie. No i zapomniałabym, jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego profilu, to może jest najwyższy czas, by zacząć. Zapraszam, Pani od jakości.